W domu Wiedemanna w Pruszczu Gdańskim otwarto niezwykłą wystawę Fotolokacja. Wchodząc do sali można w pierwszym momencie mocno się zdziwić, widząc zawieszone tam niecodzienne dzieła, czyli kody QR. Jest to jednak celowy zabieg autorów wystawy.
Mamy świetną wystawę pani Magdaleny Tuźnik, Fotolokacja. Taki ciekawy tytuł, ale jak Państwo przyjdziecie do domu Wiedemanna, to będziecie mieli okazję zobaczyć coś naprawdę nowatorskiego. Nową multimedialną wystawę zdjęć. Trzeba po prostu przyjść ze swoim telefonem, ściągnąć aplikację i zabrać do domu najpiękniejsze miejsca z naszego wybrzeża. My byśmy chcieli, żeby w domu Wiedemanna gościły zawsze jakieś fajne projekty, żeby mieszkańcy mogli przyjść, popatrzeć, zabrać ze sobą te piękne wrażenia i później chętnie znowu wracać na nowe wystawy, czekać na to, co będzie naprawdę nowego i fajnego.
Pomysł na tak niecodzienną formę wystawy powstawał wspólnie.
Fotolokacja to jest coś, co narodziło się w naszych głowach, kiedy zaczęliśmy rozmawiać z panią Magdą, z panem Andrzejem. Tej formy przekazu, którą, jak się okazało, niezależnie znaliśmy gdzieś tam ze światowego rynku sztuki, u nas w Trójmieście jeszcze nikt nie prezentował, dlatego powiedzieliśmy sobie, okej, to jest super pomysł, żeby tę sztukę umieścić jednak w świecie wirtualnym, ale żeby dostęp do tej sztuki był właśnie tutaj w domu Wiedemanna, w tym świecie realnym. Ja sobie tak po cichu myślałem, że te kody będą świetnie komponować z tą jednak taką bardzo oszczędną, surową w formie salą domu Wiedemanna. Miałem rację, mogę to dzisiaj powiedzieć. Warto przyjechać, warto zobaczyć, warto połączyć ten real w domu Wiedemanna z tym wspaniałym, bajkowym światem Magdaleny Tuźnik w wirtualu. Nie można tego zrobić tylko w wirtualu, trzeba przyjechać do nas do 17 września. Mamy czas, serdecznie zapraszam.
A co dokładnie możemy zobaczyć na swoim telefonie po pobraniu linka z kodu QR?
Otwierając kod, możemy zobaczyć zdjęcia pogrupowane albo miejscami, na przykład zdjęcia z Sopotu, zdjęcia z Pruszcza Gdańskiego, zdjęcia z Gdańska, albo zdjęcia, na przykład jest dział, gdzie dominującym, charakterystycznym elementem jest kolor. Najstarsze zdjęcia mają nawet ponad 2 lata, natomiast ostatnie zdjęcia były zbierane jeszcze kilka dni temu. Mamy 20 ramek z kodami i pod każdym kodem skrywa się około 20 zdjęć. Czasami kilka mniej, czasami kilka więcej. Są też filmy, takie krótkie, poklatkowe filmy. Każde zdjęcie pamiętam, gdzie było zrobione, pamiętam emocje towarzyszące, a ponieważ zbieram zdjęcia jeżdżąc rowerem, no to pamiętam poszczególne wyprawy.
Na otwarcie wystawy zawitało sporo znakomitych gości, w tym znani i cenieni artyści z Trójmiasta.
Bardzo cieszę się, że mogę coś nowego zobaczyć, Takie niebanalne, ciekawe z jednej strony, z drugiej strony trzeba troszeczkę poświęcić czasu, żeby każdy obraz otworzyć i zobaczyć. Także uważam, że Magda to taki krok do przodu w jej twórczości, w jej rozwoju. Ma prawo na coś takiego. Przecież mieszkamy w XXI wieku i coś nowego zawsze ciekawe zobaczyć, takie oryginalne można powiedzieć.
Również pozostali goście byli zachwyceni nowatorską prezentacją wystawy.
Rzeczywiście się czegoś takiego nie spodziewałem, choć państwa tuźników doskonale znam, ale ogromne wrażenie na mnie to zrobiło.
Jestem i zaskoczona, i zachwycona jednocześnie, bo naprawdę jest to coś bardzo takiego innowacyjnego i myślę, że bardzo na te czasy. Nie wiadomo, co tam nas czeka gdzieś tam w przyszłości i tak naprawdę poznajemy kolejne możliwości jakby prezentowania też dzieł twórców.
Dom Wiedemanna przybliża mieszkańcom nie tylko historię, ale również ukazuje sztukę w nowoczesny i nowatorski sposób. Niezwykłe zdjęcia i filmy przesłane na nasze telefony podczas zwiedzania wystawy powodują, że zaczynamy zadawać sobie dodatkowe, ważne pytania. Nie wskażemy jakie, a tym bardziej nie będziemy na nie odpowiadać, gdyż warto tego wszystkiego doświadczyć na własnej skórze. Serdecznie zapraszamy na Krótką 6 w Pruszczu Gdańskim. Polecamy również zobaczyć: Faktoria Kultury 2021 wystartowała Pruszcz Gdański oraz otwarto wystawę plenerową przed Domem Wiedemanna Pruszcz Gdański. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.